Kochani, dzisiaj nagrywam dla was vloga. Jestem właśnie w stajni. Pona będzie miała dzisiaj lonżę. Będę, wczoraj w ogóle mm, pojechałam softerem na niej, <clears throat> więc ja wam wkleję mm, filmik, taki króciutki. W sumie, czy, tak już jestem jeszcze na lonży. Nie wiem, czy uda mi się coś y, nagrać, ale no, spróbujmy sobie. Tutaj wstępujemy. Super koń. Tak więc może wam nagram już z kusa. Kusujemy sobie. Dobra, nie nagrywałam, bo się skupiłam. Teraz już wstępujemy. Ale nie nagram, bo nie nagrywałam, po prostu się nie skupiła na koniu, a, a ona po prostu by nie chodziła po prostu, więc tak po prostu, po prostu. Musiałam ten, <laughs> bo znowu mi przywolniła. No i, i ładnie chodziła w miarę. Mogłaby być lepiej, ale git. Chodziłyśmy sobie przez takie drążki fajne. W ogóle wymyśliłam taki pomysł, że możecie zadawać pytanka pod w komentarzach. Już włączyłam komentarze, e, więc możecie zadawać i w następnym filmiku na nie odpowiem. Znowu mi się zatrzymała, super. Jak koniu. Jak się czujesz? Zaraz dostaniesz coś. Zaraz sobie pójdzie na padok. Tak, pójdziesz na padok? Pójdziesz na padok. Boże, jaki padoczku. Jest taka słaba trawka, ale... Ale no, musi być, tak? No, niestety. A ja będę kończyć. Eee, jak mówię. Eee, <laughs> Jezu, jaka mina. Eee, możecie zadawać pytanka. Eee, ja z chęcią odpowiem w następnym filmie. Więc zadawajcie. Odpowiem. I zapraszam do mojego Instagrama, nazwę macie w opisie. Wleciała tam nowe zdjęcie.